Witam serdecznie Państwa, dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Pozwoliliśmy sobie Państwa dziś fatygować do urzędu w związku z tym, że w Bełchatowie mamy kolejnego mistrza, tym razem mistrza Europy w biatlonie letnim, bo tak to się nazywa, tak mi przynajmniej pan Tomasz przekazał.
Tak.
Pan Tomasz startował w Mistrzostwach Europy osób po transplantacji. No i oczywiście, jak przystało na dobrze przygotowanego sportowca z Bełchatowa, zajął w tej dyscyplinie pierwsze miejsce, czyli jest mistrzem Europy. O szczegółach tego wydarzenia oczywiście powie sam pan Tomasz Szałwiński, który jest bełchatowianinem, sympatykiem biegania i czynnego uprawiania sportu. Jest osobą po transplantacji nerki. Jego rehabilitacja i jego nowy sposób na życie to uprawianie sportu, tak przynajmniej tutaj z naszej rozmowy wynikało. Miasto, czyli tak naprawdę my wszyscy bełchatowianie, wsparliśmy pana Tomasza w ten sposób, że mógł w tych zawodach uczestniczyć i tam reprezentował Bełchatów. Jesteśmy oczywiście z tego dumni, gdyż no, kolejne mistrzostwo, tym razem Mistrzostwo Europy z udziałem bełchatowianina. Wspaniała promocja dla miasta. Wydarzenie było nietuzinkowe, dosyć spora impreza, tak przynajmniej pan Tomasz nam przekazuje. A o szczegółach oczywiście sam mistrz, dlatego oddaję mu głos, daję go do Państwa dyspozycji. Jeżeli będą jakieś pytania, to proszę bardzo.
Panie Tomaszu, to ja może tu pozwolę może na reportaż telewizji kablowa Bełchatów. Jak to się stało, że po tak ciężkiej chorobie postawił Pan na sport?
Jestem obecnie członkiem Polskiego Stowarzyszenia Sportu po Transplantacji. Hasłem przewodnim stowarzyszenia jest transplantacja to nowe życie. Ja do tego dodałem drugą część, że sport po transplantacji to jakość tego życia. Wiadomo, ludzie po transplantacji przyjmują bardzo silne lekarstwa. Lekarstwa mają działania uboczne. Jednym z działań ubocznych jest na przykład nadwaga. Żeby tego uniknąć, po prostu trzeba coś ze sobą robić. Ja postanowiłem biegać. A bieganie jest tego typu sportem, że jeżeli się przekroczy pewną granicę, to już nie ma powrotu. Już się jest biegaczem, już się biega. I tak się stało w moim przypadku. Nie zauważyłem, kiedy to miało miejsce, zacząłem biegać, biegam nadal. Po przeszczepie udało mi się ukończyć 5 maratonów, w tym dwa bardzo duże maratony w Polsce, orlenowskie, gdzie startuje w maratonie około 20 tysięcy osób.
Ukończyłem 5 półmaratonów, 3 bełchatowskie piętnastki i kilka mniejszych biegów ulicznych. Także chciałbym wszystkim, którzy są po przeszczepie, przekazać poprzez swoje działanie, że można, a nawet trzeba, żeby jakość życia była dużo, dużo lepsza. Nie musimy siedzieć w domu, nie musimy się zamykać. Jesteśmy tak samo sprawni i możemy.
Swoje, w trakcie których zdobył oba medale. Jak to wyglądało? Jak wyglądały przygotowania do tego występu?
Dowiedziałem się w miarę późno o tym, że zostałem powołany do reprezentacji Polski na Mistrzostwa Europy. Miałem 2 miesiące na to, żeby się przestawić z biegów długodystansowych na średnie. Zrobiłem co mogłem. Impreza była naprawdę potężna. Samych zawodników z Europy było 450, z Polski startowało 45 zawodników. Ja startowałem w biegu na 5 km, w biatlonie letnim i w dwóch biegach średniodystansowych 1500 i 800. W biegu na 5 km udało mi się zająć trzecie miejsce mimo bardzo wysokiej konkurencji. Tu mogę powiedzieć, że pierwszy zawodnik, który przekroczył linię mety 5 km, zrobił w 17 minut. To jest naprawdę bardzo dobry czas. W biatlonie letnim, no tu mówiłem panu prezydentowi, że udało mi się przełamać kolejną barierę z tego względu, że powikłaniem po chorobie nerek u mnie jest choroba oczu, gdzie widzę na jedno oko daleko, na drugie oko widzę blisko. Tym okiem, którym widzę blisko, to jest oko, którym się powinno celować. Czyli strzelałem z prawej ręki, będąc praworęcznym, a celowałem okiem lewym. Taki jakiś dziwny przypadek. Udało mi się. Na 10 strzałów miałem 10 celnych. No i później wystartowałem w tych dwóch biegach krótszych, 800 i 1500. Niestety czwarte miejsce w obydwu. Tuż, tuż. Jest co robić, jest nad czym pracować, także.
Czyli rozumiem, że kolejne plany na kolejne występy już są?
Za 2 lata są następne Mistrzostwa Europy w Finlandii. Za rok są Mistrzostwa Świata w Argentynie. Do Finlandii, no na dzień dzisiejszy na gorąco mogę powiedzieć, że się wybieram. Do Argentyny wydaje mi się, że ciężko może być.
To może jakiś dobry, tani lot będzie to.
Oby, oby. Czasu trochę jest, szkoda każdej chwili, trzeba się przygotowywać.
Sylwia Szczypińska, telewizja NTR, Radomsko, oddział Bełchatów. A kiedy właściwie zaczęła się ta Pana przygoda z bieganiem? Powiedział Pan, że po transplantacji, czyli dokładnie kiedy i ile trwało to przygotowanie właściwie?
Ja przeszczep nerki miałem w 2008 roku, w listopadzie, a przygoda z bieganiem wyniknęła z braku czasu w zasadzie, bo podstawowym moim sportem, jaki uprawiałem zaraz po transplantacji, był rower. I to były dystanse rzędu 120-150 km. Tu mogę się pochwalić, że nawet na swoim koncie mam przejazd całej północnej granicy, od granicy litewskiej do granicy niemieckiej. Samotnie, z przyczepą, z namiotem. Zajęło mi to z dojazdem z Bełchatowa na granicę litewską 10 dni. Powrót pociągiem. Życie zweryfikowało te moje plany sportowe. Brak czasu spowodował to, że musiałem zacząć biegać, rezygnując z roweru, bo organizm się zaczął domagać jakiegoś wysiłku. Biegi były na początku, no takie raczej to były marszobiegi niż biegi, ale w miarę doszedłem do dystansu 42 km. I tu muszę podziękować kolegom ze Spartakusa, którzy mnie niejako motywowali za każdym biegiem, mówiąc, jeżeli przebiegłeś 15, przebiegniesz 21, jeżeli przebiegłeś 21, przebiegniesz i 40. I w ten sposób mnie ukierunkowali.
I do tej pory pan Tomasz ze Spartakusem biega, także.
Tak, jestem sympatykiem klubu, mimo że nie jestem członkiem, jestem sympatykiem klubu, mam tam wielu znajomych, przyjaciół, korzystam z ich rad, nawet dzięki ich radom doszedłem do tych dwóch medali, bo oni mi pokazali, jak należy biegać, jaką należy technikę stosować, za co jeszcze raz im mogę podziękować.
Jeżeli nie ma więcej pytań.
Tak, jak przystało na spotkanie w urzędzie. Także panie Tomaszu, serdeczne gratulacje dla pana za ten wysiłek i reprezentowanie Bełchatowa.
Dziękuję.
Bądź co bądź, były to Mistrzostwa Europy. Ludzie z całej Europy byli w Krakowie. No i dziękujemy za ten wysiłek. Wszystko dobrego za ci skromne nasze tutaj gadżety, które są miejskimi.
Dziękuję również.
No i co? Będziemy kibicować panu w dalszych działaniach, aby rzeczywiście to, co pan powiedział, że tych osób dzisiaj po transplantacji jest coraz więcej ze względu na to, że medycyna transplantacyjna zrobiła tak olbrzymie postępy, że tych ludzi z różnego rodzaju schorzeniami, transplantacjami jest bardzo dużo. Ta dostępność tego jest dziś coraz bardziej powszechna i co niejednokrotnie dla niejednego kończyło się wyrokiem, dziś jest szansą na nowe życie, tak? No i to jest chyba świetna sprawa także.
Oczywiście, a ja ze swojej strony chciałem podziękować panu prezydentowi za to, że wspomógł mnie W tych moich działaniach sportowych, bo uważam, że gdyby nie pomoc pana prezydenta, to być może tych medali by nie było dzisiaj. Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy, że miasto stać na to, żeby tych, którzy chcą coś robić, wesprzeć w ich działaniach indywidualnych i w ramach stowarzyszeń, i w ramach różnego rodzaju pomysłów zorganizowanych. Myślę, że to jest taką bełchatowską wartością.
Jasne.
Także dzięki serdeczne.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.